Debiut szwedzkiego wielozadaniowca na Air Show w Radomiu. Nowa Nadzieja krytykuje pomysł utworzenia nowych rezerwatów. Platforma Obywatelska prowadzi akcję Obywatele Naprzód. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. Szwedzki JAS 39 Gripen zaprezentuje się na międzynarodowych pokazach lotniczych Air Show w Radomiu.
To będzie szwedzki debiut za sterami Gripena na pokazach w Radomiu. JAS-39 na co dzień służy w szwedzkich siłach powietrznych. Samolot wykorzystywany jest także przez siły zbrojne Czech, RPA, Tajlandii, Węgier i Brazylii. Maszyna napędzana jest jednym silnikiem turbowentylatorowym Volvo Aero RM12. Gripen osiąga maksymalną prędkość 2130 km na godzinę. To kolejny Gripen, którego zobaczymy na pokazach w Radomiu. Wcześniej udział samolotu potwierdziły czeskie siły powietrzne.
Radomska Konfederacja krytykuje pomysł utworzenia nowych rezerwatów przyrody na stulecie Lasów Państwowych. Jak tłumaczyli jej członkowie, zaburzy to gospodarkę leśną oraz pogorszy sytuację finansową samorządów i przedsiębiorców z branży drzewnej.
Nowe obszary chronione powstają w ramach ogłoszonej przez Lasy Państwowe inicjatywy utworzenia 100 rezerwatów przyrody dla uczczenia jubileuszu stulecia powstania Lasów Państwowych. Tym samym liczba wszystkich rezerwatów na terenie województwa mazowieckiego wzrośnie do 196.
Nadleśnictwo Przysucha straci na rzecz różnych pomysłów wziętych z ministerstwa około 500 hektarów, że tak powiem, swojej objętości, bo będzie to rezerwat albo shadow list. To samo tyczy się, jeżeli chodzi o Nadleśnictwo Skarżyńsko. Tam jest planowanych około 800 hektarów objętych tym programem. Radom tutaj szczęśliwie tylko 50 hektarów i Kozienice około 35.
Jak informują członkowie ugrupowania, na wydzielonym terenie leśnicy nie będą mogli prowadzić żadnych prac, dodatkowo nie będą tam mogli wchodzić ludzie. To może powodować straty w leśnictwie, a także niebezpieczeństwo dla gospodarstw rolnych znajdujących się w pobliżu rezerwatów. Dodają, że ich lokalizacja jest nieprzemyślana.
Przyjeżdża sobie aktywista do lasu, patrzy, aha, tutaj podoba mi się ten kompleks i tworzony tam jest rezerwat.
Zdaniem przedstawicieli Radomskiej Konfederacji utworzenie nowych rezerwatów spowoduje też pogorszenie sytuacji finansowej niektórych samorządów, a także trudności w dalszym funkcjonowaniu dla firm z branży drzewnej. Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w odpowiedzi na interpelację posła Grzegorza Płaczka z Konfederacji zapewnia, że utworzenie rezerwatów nie będzie wiązało się z redukcją kadry leśników.
Ostatnia prosta kampanii wyborczej. Platforma Obywatelska prowadzi akcję Obywatele naprzód.
Politycy Platformy Obywatelskiej odwiedzają różne miasta w regionie radomskim. Wszystko w ramach akcji Obywatele Naprzód.
Wybory, które odbędą się, pierwsza tura już w najbliższą niedzielę, to nie tylko chęć i potrzeba uczestnictwa i wybrania kandydata, ale to powinien być nasz obywatelski obowiązek. Dlatego dziś poza agitacją wyborczą, którą oczywiście jako członkowie sztabu wykonujemy i zachęcamy do głosowania na Rafała Trzaskowskiego, zachęcamy do uczestnictwa w wyborach. To bardzo ważne, by demokracja zwyciężyła.
Akcję w regionie radomskim wsparli europosłanka Kamila Gasiuk-Pihowicz i senator Krzysztof Kwiatkowski.
Chcemy prezydenta, który nas nie poucza, ale prezydenta, który nas słucha, a nie oszukuje. Dzisiaj jesteśmy w Radomiu z akcją Obywatele Naprzód. Akcją, która właśnie wsłuchuje się w głos obywateli, obywatelek, mieszkańców i mieszkanek Radomia.
Dzisiaj tutaj do Radomia przyjechaliśmy, promując kandydaturę Rafała Trzaskowskiego. Dziękujemy za każdą rozmowę, za każdy uścisk dłoni.
Na radomskich targowiskach kampanię prowadzili dzisiaj także m.in. zwolennicy Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena. Przypomnijmy, że kampania potrwa do 16 maja. 17 maja będzie obowiązywała cisza wyborcza, a dzień później obywatele pójdą do urn.
Tytuł radomskiego mistrza ortografii to osiągnięcie pożądane przez wielu radomian. Świadczy o tym zainteresowanie inicjatywą, która zebrała szerokie grono osób chcących wykazać się kompetencjami językowymi. Tegoroczne dyktando pełne było ciekawostek oraz informacji o języku. Za kształt tekstu odpowiada Paulina Mikuła, która skupiła się na temacie zapożyczeń językowych.
W tegorocznym dyktandzie skupiłam się na rozprawieniu się z mitami na temat poprawnej polszczyzny, czyli na przykład z takim mitem mówiącym o tym, że język staje się coraz bardziej niechlujny, prymitywny, że mówimy coraz bardziej niedbale.
Na uczestników czekało duże wyzwanie w postaci dosyć długiego tekstu. Mimo to dyktando w założeniu miało raczej sprawdzać wiedzę niż niewiedzę.
To był tekst długi, nie ukrywam, ale był łatwiejszy niż zeszłoroczny. Uznałam, że ten będzie trochę łatwiejszy, ale właśnie troszeczkę bardziej wymęczę uczestników.
Marek Ziółkowski, zwycięzca, był bardzo zadowolony ze zdobytego tytułu. Sam przebieg dyktanda miał być dla uczestników wyjątkowym doświadczeniem.
W tekście może niewiele rzeczy mnie zaskoczyło, aczkolwiek nad kilkoma musiałem się poważnie zastanowić, no jak to w dyktandzie, no bo oczywiście możliwości zapisu było wiele.
Radomskie instytucje kultury oferują coraz więcej ciekawych inicjatyw związanych nie tylko z ortografią, ale także i sztuką pojmowaną na różne sposoby. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!